Cześć, jestem Kasia i chciałabym Wam polecić film Monster. Intrygujący thriller psychologiczny, który trzyma w napięciu do samego końca. Ten film to dzieło reżysera Hirokazu Koreedy, dystrybuowany przez Best Film. Fabuła przedstawiona jest z trzech różnych perspektyw: troskliwej matki, nauczyciela i dziecka, na którym skupia się cała historia. Co mnie urzekło w tym filmie? Przede wszystkim przesłanie, jakie niesie za sobą. Pokazuje, jak różnie ludzie mogą zinterpretować daną sytuację, często zakładając, że ich wersja jest jedyną słuszną, co może prowadzić do celowych lub niecelowych konfliktów. W filmie można dostrzec głębię ludzkiego charakteru oraz złożoność emocji, które kształtują nasze decyzje i relacje z innymi. Film będzie miał swoją premierę siedemnastego maja. To jedno z tych dzieł, które zostają w pamięci na długo po seansie i skłaniają do refleksji nad ludzką naturą oraz naszymi własnymi motywacjami i wyborami. Daję mu dziewięć gwiazdek.